Dzisiejszy materiał będzie o tym, dlaczego warto po raz pierwszy wejść na rynek pracy i pracować, i mieć z tego hajs. Zapraszam. Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech, to jest pozytywny wideoblog i w ramach tej pozytywności dzisiaj opowiem wam historię, jak zaczynałem swoją pierwszą pracę. I dlaczego w ogóle ten temat poruszam? Nie wiem, czy spotkaliście się ze stwierdzeniem, że w Polsce nie ma pracy. Na pewno kojarzycie świat według Kiepskiego. Cały czas mam przed oczami Ferdka Kiepskiego, który mówi, że
Dla ludzi z moim wykształceniem to nie ma pracy.
przy czym w dłoni jest piwo, pilot i siedzi dalej. To są ludzie, którzy czasami twierdzą, że nie ma pracy. Bo praca w Polsce jest. Ja wam wytłumaczę, jak to wyglądało od samego początku u mnie. A więc na samym początku stwierdziłem tak. Nie mam doświadczenia, nie mam papierków kwalifikacyjnych, więc muszę robić cokolwiek, żeby mieć pieniądze. I zacząłem od da, da, dam, da, sprzedawania pamiątek w punkcie z pamiątkami oraz sprzątanie pokoi hotelowych. Nie będę wam mówił, co w pokojach hotelowych po gościach znajdowałem. To nie były i zawsze był problem, kto to wyniesie. <laughs> I zawsze to byłem ja. Chcę wam dzisiaj powiedzieć jedno. Jesteście młodymi ludźmi, którzy zaczynają swoją przygodę z rynkiem pracy. Większość z was już prawdopodobnie myśli o tym, że kurczę, fajnie by coś zrobić. A dlaczego według mnie jest ważna praca gdziekolwiek na samym początku? Zobaczcie, od samego początku nabieracie doświadczenie. Sprzątając pokoje hotelowe, wiem doskonale, jak sobie radzą sprzątaczki, jak wygląda ich praca i jak mogą oszukiwać pracodawcę, na przykład na środkach czystości. Bo to też może się zdarzyć. Sprzedając z kolei pamiątki, nauczyłem się wciskać ludziom to, czego nie do końca chcą. <laughs> I to mnie właśnie nauczyło tego sprzedawania, pomimo tego, że moja pensja nie była wysoka. Dlaczego poszedłem do pierwszej pracy? Widzicie ten obraz, który się tutaj znajduje, tak? To jest tylko i wyłącznie efekt tego, że ja poszedłem do tej pracy, ponieważ ta lustrzanka, która tutaj stoi i wy możecie mnie widzieć, to jest moja jedna z pierwszej pracy, zarobione pieniążki i to takie moje dziecko takie tutaj, które bym sobie pogłaskał najchętniej. I zapewne większość z was będzie miała problemy na samym początku na rynku pracy. Jestem tego całkowicie świadom, ale miejcie świadomość, że są ludzie, którzy chcą wam pomóc. jeden dziewięć pięć dwa cztery, ten numer jest bardzo ważny i dlaczego warto go zapamiętać. jeden dziewięć pięć dwa cztery zapisz. Masz problem ze stworzeniem własnego C V? Hmm, albo na przykład z przetłumaczeniem tego C V. Nie wiesz kompletnie, jak zacząć na rynku pracy. Jak rozmawiać z pracodawcą, na co uważać. Zielona linia jest stworzona specjalnie dla ciebie, żeby pomóc ci na rynku pracy, żebyś wiedział, jak rozmawia się z pracodawcą i jak napisać własne C V. Ja serdecznie polecam ze swojej strony Matt Olech. Ja wam, kochani, serdecznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że wasza pierwsza praca i wejdziecie przede wszystkim w to, żeby zdobywać doświadczenie, no i chyba najważniejsze, mieć hajs. Trzymajcie się, nie puszczajcie, na razie.